Cześć wszystkim, ja jestem Kuba Maker i zapraszam Was dzisiaj do kolejnego poradnika. Jako ciekawostkę mogę Wam podać, że aktualnie kiedy wrzucam ten film, mnie nie ma w Polsce. E, wyjechałem, bo oczywiście mamy wakacje, w końcu doczekaliśmy się. Jeśli chcecie wiedzieć, gdzie jestem oraz chcecie wiedzieć przedpremierowo, co aktualnie tworzę oraz oczywiście zgadywać, no i oczywiście widzieć zdjęcia moich hełmów, to oczywiście zapraszam Was na mojego Instagrama. A co dzisiaj będziemy tworzyć? Dzisiaj będziemy tworzyć hełm Czkawki. Dokładnie tak. Kto jest tutaj fanem Jak Wytresować Smoka? Bo ja na pewno wszystkich trzech części całej tej serii od początku do końca. Naprawdę przecudowna bajka. Każda z trzech części. E, oczywiście pierwsza, no to wiadomo, że jest tam najlepsza, ale te, te dwie następne takie fajne przygodówki. No nie, uwielbiam po prostu ten klimat, uwielbiam te smoki, całą tą animację, po prostu super. Jeśli ktoś jakimś cudem nie widział, no to zapraszam do nadrabiania. I co, Czkawka miał e, dwa hełmy, w pierwszej części tam nie nosił kombinezonu, e, w drugiej części miał, no i w trzeciej miał jeszcze taki bardzo fajny z takimi łuskami smoczymi. E, no i postanowiłem właśnie ten hełm otóż to zrobić. Do wykonania tego hełmu oczywiście będą potrzebne nam wzory, macie link w opisie i teraz ale. Ten wzór jest płatny, no i tak, no ile może kosztować wzór? Dużo. Aż siedemdziesiąt złotych. Ale spokojnie, można też za pięćdziesiąt, więc macie oczywiście link w opisie. No i dlaczego on jest taki drogi? No słuchajcie, no jest to właśnie hełm Czkawki, który ma właśnie te łuski i tutaj, no nie ukrywam, rozumiem troszeczkę tą cenę, ponieważ ten wzór jest naprawdę bardzo dobrze zrobiony. Tutaj przy okazji mamy, jak nie wiem, mamy linię prostą, to tutaj napisane, że my mamy ciąć pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Tutaj przerywana linia, tutaj na przykład zaznaczenia. Samo rozmieszczenie tych łusek, więc naprawdę no troszeczkę tą cenę rozumiem, ale uważam, że jednak jest no za wysoka. I tak, jeśli mamy nasze wzory, no to ja czasami mam problemy z proporcjami, żeby pasowało do mojej głowy. E, ostatnimi czasy już cały czas sprawdzam te wzory, e, no i ten też już sprawdziłem i przy okazji mały update do poprzedniego filmu, gdzie narzekałem, że nie mam głów manekina. Proszę bardzo, tutaj właśnie z poprzedniego filmu zapraszam oczywiście do poradnika. E, hełm Flasha i jest właśnie na głowie manekina, niesamowicie się cieszę, bo mam i tak samo właśnie mogłem fajnie dopasować sobie i pracować właśnie ze wzorem hełmu Czkawki. Raz jest to oczywiście wielka, wielka pomoc i na pewno w przyszłych projektach będzie to duża pomoc. No i dwa, no przecież y, trzeba gdzieś te hełmy wystawiać, no jak tak się postawi na taką głowę, no to już od razu lepiej wygląda. Ok, to chyba wszystko, co mogłem powiedzieć o tych wzorach, dlatego teraz weźmy się za ich wycięcie. No i tutaj, tak jak mówiłem, no autor wszystko fajnie przedstawił, jaka grubość pianki, co trzeba dwa razy wyciąć, co tylko raz, pod jakim kątem wyciąć, więc tutaj akurat bardzo fajnie jest wszystko podane. Zaczynajmy.
Gdy mamy wszystko wycięte, czas ponacinać odpowiednie elementy, a następnie za pomocą opalarki poszerzyć te nacięcia. W tym miejscu powinniśmy zrobić tak zwany wood burning, ale nie posiadam do tego sprzętu, więc w tych miejscach nawiercam multiszlifierką. Przy okazji w miejscach krzyżyków robię dziury, a potem jeszcze szlifuję wszystkie elementy, a te, co Wam pokazuję, szlifuję, by nabrały ładniejszego kształtu.
Teraz zrobimy takie zużycie hełmu, nacinając parę kresek na każdy element. Teraz wszystko sklejamy za pomocą kleju kontaktowego. I teraz słuchajcie, większość tego hełmu jest skórzana i na piance możemy tworzyć różne tekstury i ponoć jeśli weźmie się zgniecioną folię aluminiową i przyłoży wraz z gorącym żelazkiem do pianki, powstanie tekstura podobna do skóry. Ja nie byłem pewien co do tego kroku, ponieważ wiedziałem, że cięcia będę musiał zaszpachlować i dużo z tej tekstury pójdzie na marne. Lub jeśli bym chciał zgiąć jakiś element opalarką, no to automatycznie ta tekstura też by się psuła. Ale ostatecznie przynajmniej spróbowałem i wyszło naprawdę całkiem dobrze. Ok, gdy to mamy zrobione, czas pozbyć się cięć za pomocą szpachli do drewna, a następnie to wyszlifuję za pomocą multiszlifierki. Słuchajcie, i teraz Wam muszę opowiedzieć o jeszcze jednej ciekawej rzeczy. Ostatnio sobie zakupiłem szpachlę w sprayu i ona świetnie mi pomaga, już Wam tłumaczę, o co chodzi. Gdy mamy jakieś cięcie i staramy się go pozbyć, to nakładamy szpachlę i szlifujemy i wydaje nam się, że jest wszystko w porządku, ale gdy nakładamy farbę, okazuje się, że jest to widoczne, no i po ptakach.
A gdy użyjemy szpachli w sprayu, widzimy, czy trzeba coś poprawić, czy nie. I kiedy będziemy zadowoleni z efektu, dopiero wtedy nakładamy farbę. Teraz czas skończyć ten element do końca. Kółeczka, które są tutaj narysowane, ulepię za pomocą masy epoksydowej. Masa epoksydowa działa tak, że musimy ze sobą połączyć te dwa kolory, a następnie gdy ulepimy co chcemy, to po trzech godzinach będzie twarda jak kamień. Teraz czas na łuski i do tego oczywiście użyjemy wzoru. A z czego zrobimy te łuski? Zrobimy z kleju na gorąco i tak w końcu kupiłem nowy pistolet. Będzie nam również potrzebny papier do pieczenia i pod papier do pieczenia wkładamy wzory i dzięki temu będziemy w stanie w prosty sposób zrobić dokładne smocze łuski. Ok, łuski skończone, ten element również jest już skończony, a te elementy nie posiadają już widocznych cięć. Teraz elementy, które nie będą ruchome, już sklejam ze sobą. I przyszedł teraz czas na zrobienie ruchomych elementów, czyli teraz w trzy elementy wbić długopis, a następnie to w hełm. I to tam przymocować, by mogło się to swobodnie poruszać. I tak samo robimy z przednim elementem hełmu. A teraz czas przymocować łuski.
Przed malowaniem jeszcze przyklejamy ostatnie wystające elementy. I teraz czas pokryć wszystko plastidipem, by farba nie schodziła, a następnie wszystko na czarno i jeszcze dwa elemenciki, które zostały, na czerwono. Ostatnie, co nas czeka, to na tylne elementy, które nie są skórzane, by się jakoś rozróżniały, nałożę szarą farbę, czyli połączenie białej i czarnej. Dobrze, moi drodzy, dotarliśmy do tego momentu, kiedy cały hełm Czkawki został skończony. Oczywiście postawiłem go na głowie manekina, no i proszę bardzo, tak się prezentuje. No, wygląda mega, no rzeczywiście boli, że ten wzór był tak drogi, no ale no zobaczcie, jak tutaj całość wygląda, tutaj właśnie te łuski, tutaj, no i przy okazji właśnie jest ten mechanizm ruchomy, który już zaraz właśnie Wam pokażę. No tak to się prezentuje, oczywiście na końcu będziecie mieli ujęcia, no i zapraszam na Instagrama, bo tam pojawią się zdjęcia oczywiście tego hełmu. A tak, proszę bardzo, prezentuje się cały hełm na mnie. No i właśnie mamy tutaj ten mechanizm, dzięki któremu mogę zrobić dokładnie tak, jak właśnie w bajce to robił Czkawka, tak właśnie otwiera I mógł sobie właśnie tutaj zasuwać. Jestem bardzo zadowolony z tego hełmu. W ogóle jak całość wygląda, nie mam na co narzekać, nie ma tutaj cięć, kolory są idealne. Nawet tekstura tej skóry rzeczywiście się udała, chociaż miałem, tak jak mówiłem, wątpliwości. No i ogólnie sam ten mechanizm, no po prostu hełm wygląda mega. I chciałbym Wam bardzo podziękować za osiemset subskrypcji, bardzo, ale to bardzo dziękuję. A jeśli jesteś nowy na kanale, no to właśnie subskrybuj kanał, by być na bieżąco, co zrobię następnym razem. A jeśli masz jakąś propozycję, to możesz oczywiście napisać w komentarzu. Więc jeśli Ci się ten film spodobał, zostaw łapeczkę do góry, no i do zobaczenia w następnym filmie, vlogu bądź właśnie poradniku. No i jeszcze raz y, udanych wakacji wszystkim życzę y, i widzimy się, mam nadzieję, za dwa tygodnie. Hej!